Kierunek Data Science w naukach społecznych jest odpowiedzią na dzisiejsze zapotrzebowanie na polskim i międzynarodowym rynku pracy.
W toku studiów studenci poznają języki programowania takie jak Python, R, SQL, czy choćby technologie i narzędzia umożliwiające obsługę zbiorów typu Big Data. Przewidziane są też przedmioty poświęcone m.in. metodom statystycznym wykorzystywanym w uczeniu maszynowym, wizualizacji danych, przetwarzaniu języka naturalnego czy metodom pozyskiwania i przetwarzania danych pochodzących z internetu, tzw. web mining.
Łączę pracę na uniwersytecie z pracą w firmie Verisk. W pracy na stanowisku Data Scientist trzeba wykazać się zarówno wiedzą teoretyczną, jak i umiejętnościami praktycznymi z matematyki, statystyki i informatyki. Firmy zatrudniające na to stanowisko szukają kandydatów wszechstronnych, którzy oprócz napisania kodu znają matematyczne podstawy działania danego modelu oraz potrafią ocenić jego przydatność zarówno ze statystycznego, jak i biznesowego punktu widzenia.
Tworzymy i wdrażamy rozwiązania z zakresu sztucznej inteligencji i data science dla firm w Polsce i za granicą, w różnych branżach, takich jak e-commerce, przemysł oraz branża finansowa i energetyczna. Osobiście brałem udział w konsultacjach programu studiów Data Science w naukach społecznych, starając się przełożyć swoje doświadczenie na plan studiów. Chcemy w dalszym ciągu wspierać ten kierunek, m.in. poprzez prowadzenie wykładów z praktykami.